Dwie, trzy minuty opowiedzieć o swoim powołaniu jest to niemożliwe, żeby streścić całe życie, to doświadczenie, które gdzieś tam się zdobywało przez te lata. Ale najważniejsze jest to, że w pewnym momencie swojego życia, które wydawało mi się było dobre, wspaniałe, ale jednak czegoś brakowało, albo kogoś brakowało. I tym kimś był Jezus. Kiedy go w końcu spotkałem, odnalazłem. No tak mi się pokazywał w różnych takich momentach mojego życia, przez różne doświadczenia, e, które nie zawsze były do mnie, dla mnie przyjemne. Nie zawsze były czymś takim, jakby to nazwać, no, co się chciało przeżywać. Ale właśnie wtedy go spotkałem i on zmienił całe moje życie i od tego momentu zawsze mogę być szczęśliwy. Misjonarzy Świętej Rodziny poznałem w taki, można powiedzieć, no, przypadkowy sposób. Pojechałem na rekolekcję z, z moim kolegą ze szkoły. Poznałem misjonarzy, spotkałem Jezusa. Jezus się zapytał, czy chcesz być jednym z nas. Jezus w moim życiu sprawił to, że mogę się śmiać pomimo trudności, pomimo cierpienia, pomimo tego, że nie zawsze mi wychodzi tak, jak chciałbym, żeby mi to wychodziło. To wiem, że jak jestem z Nim, to to wyjdzie po Jemu, czyli po Bożemu. I jestem misjonarzem Świętej Rodziny, jestem z tego dumny.